Witam Was bardzo serdecznie w Wigilii nastrój, wszystkiego dobrego dla Was i dla Waszych rodzinek, e, wszystkiego dobrego na święta od Bejota i rodzinki dla Was. Natomiast e, dzisiaj chciałem szybciutko, a może nie wiem czy szybciutko, zobaczymy, ale pewnie z dziesięć minut nam e, to zajmie, pomówić o paru tematach, które się pojawiły wokół F C, pokazać Wam też taktykę Andersa Vejrganga, którą ostatnio dominuje, kompletnie dominuje we wszystkich rozgrywkach pro, w jakich uczestniczy, także testowałem też tą taktykę, jest bardzo przyjemna, no ale to też trzeba wiedzieć, jak Vejrgang mniej więcej gra i starać się mniej więcej grać jak on, jeśli ktoś jest w stanie. No, ale zacznijmy od tego, że łapka do góry, bardzo mile widziana pod tym materiałem, jeśli to zrobicie, to będzie mi bardzo miło. No i słuchajcie, jest taki przeciek, znaczy przeciek, E A to napisało, że będą dawać specjalną wersję S B C na Christmas Day, czyli na dzień jutrzejszy. No i tutaj są takie przecieki, że może to być nawet S B C o paczkę lub też sama paczka darmowa, po prostu zalogowanie się z zawodnikiem z drużyny Winter, Winter Wildcard jeden lub Winter Wildcard dwa. Także na pewno coś jutro będzie za zalogowanie. Nawet jeśli nie planujecie jutro grać czy coś, zależy oczywiście ile macie czasu, warto gdzieś tam się pewnie zalogować na, na webapie i zobaczyć, czy, czy jakieś specjalne S B C, czy też po prostu darmowa paczka nas jakaś po prostu nie czeka. Dzisiaj też wychodzi S B C o dwójkę zawodników, o Courtois i o Le Normand z Atletico. No myślę, że ten Courtois jest szansa, że zawita w waszych ekipach. Wiadomo, Thibaut firma, jeśli chodzi o obecną edycję, bardzo często wybierany przez graczy, bardzo często spotykany, świetne warunki fizyczne. No zobaczymy, co tam jej ugotuje, jeśli chodzi o te jego playstyle mm, tutaj mm, bramkarskie. No ale teraz, jeśli się bramkarzami nie można przesuwać, to naprawdę a, no taki Thibaut może być turbo, turbo solidny. Także y, dajcie znaka w komentarzu, czy zamierzacie robić y, Thibaut Courtois albo y, na środek obrony y, tego Le Normand. Y, Też może być ciekawym, ciekawym wyborem. Przechodzimy do taktyki Andersa Vejrganga i ogólnie do tego, jaka formacja obecnie jest najlepsza, bo bardzo często to pytacie, która formacja jest aktualnie najlepsza, Bejo? No i zobaczcie, na ostatnim bardzo dużym evencie e-Euro, gdzie grali no najlepsi gracze na świecie z, znaczy, no, z Europy, tak, bo to były Mistrzostwa Europy w F C dwadzieścia sześć takie oficjalne, no niemniej jednak ta Europa jest najmocniejszym i tak regionem, jeśli chodzi o realia profesjonalnej sceny F C. No i na ośmiu graczy, pięciu grało formacją cztery pięć jeden, a trzech grało formacją cztery cztery jeden jeden. W tym Anders Vejrgang, który właśnie na formacji cztery cztery jeden jeden wygrał cały event i tak to wygląda, jeśli chodzi o jego taktykę. Tutaj macie kod, natomiast krótkie omówienie, co tutaj się w ogóle dzieje. No, generalnie defensywa wydaje mi się taka najbardziej konwencjonalna, konserwatywna, jaką można sobie tutaj ustawić, czyli boczni obrońcy na fullback i obrona. S P D obydwaj na to, na to samo ustawienie, czyli box to box i ball winning. Bardzo ciekawe tutaj wytyczne dla środkowych pomocników. S P O to jest playmaker, boczni pomocnicy to jest schodzący napastnik na zrównoważonym, no i Zaawansowany tutaj, wysunięty napastnik na ofensywie, czyli tutaj Claudia Pina, jeśli chodzi o Vejrganga. No i build-up style, czyli sposób konstruowania akcji, krótkie podania, co ciekawe. Także no tutaj, biorąc pod uwagę styl Andersa Vejrganga, to nie są player locki, to jest bardziej taka bezpoś- takie bezpośrednie granie na dobrych timingach, na świetnych timingach, no najlepszych timingach na świecie. No to cała ta drużyna, no, cała ta, ten, ten można powiedzieć, nawet nie kwartet, tylko ta szóstka ofensywna tutaj atakuje w bardzo taki skomasowany sposób, razem, blisko siebie, dzięki tej taktyce short passing, dwa S P D, właściwie S P ustawienie na box to box, więc oni grają linia, linia i też mocno się w te ataki angażują. Dajcie znaka, czy ta taktyka wam podpasuje. Czy powinniśmy mieć cztery minuty połowa w każdym trybie gry? Tutaj przeczytałem taki, taką ciekawą opinię, że tak powinno być i w FUT Championsach, i w różnych live eventach, i w turniejach, i w Rivalsach. Po prostu powinniśmy grać cztery minuty połowa, a nie sześć minut połowa. Ja lubię cztery minuty połowa jako ten tryb, który pojawia się przy okazji różnych tam turniejów czy różnych wyzwań. Jestem, jestem fanem, ale czy w Rivals i Champions nie byłby to mm, za krótko? A może tak, tak jak tutaj gościu napisał i można się też z tym zgodzić, że Champsy i Rivalsy po sześć, cała reszta po cztery. Cała reszta po cztery. I wydaje mi się, że to byłby taki fajny, mm, rozsądny kompromis, jeśli chodzi o e, długość e, połowy, e, która powinna być ustawiona. A wy wolicie grać cztery minuty połowa, czy sześć minut połowa? Dajcie znaka. To też bardzo ciekawa taka informacja taktyczna, e, a właściwie no, takie rozumienie gry ze strony Legend Fraud, bardzo, bardzo znany coach, jeśli chodzi o F C. Miałem okazję też z nim się tam przeciąć i współpracować. Fajną tutaj rzecz napisał, czyli że warto zrozumieć, że w F C dwadzieścia sześć działa to tak, że Attacking A I nie pomaga nam zbyt dużo, a Defending A I pomaga nam strasznie dużo. Po prostu nie jest to odpowiednio zbalansowane. No bo zobaczcie, defensywy, ym, defensywa i w, w A I y, robi tak. Po pierwsze, y, jakby nie ruszamy obrońcami, a i tak w miarę oni się ustawiają tak, jak napastnik przeciwnika się ustawi. Samemu mogą przeciąć piłki, e, nasi obrońcy, same mogą zablokować piłki mm, i mogą też po prostu zacieśnić formację obrońcy, jeśli będzie taka potrzeba. Natomiast A I w ofensywie nie będzie robić odpowiednich wybiegnięć na wolną piłkę, nie będzie się odpowiednio, skrzydłowi nie schodzą odpowiednio do środka, tak jakbyśmy tego chcieli, nie podchodzą sami do rozegrania piłki. Potrzebujemy do tego player locków, potrzebujemy do tego naciskania L jeden, potrzebujemy do tego no, po prostu kreatywności takiej manualnej i w timingach, którą chociażby właśnie Anders Vejrgang świetnie prezentuje. No i taka jest prawda, tak jak tutaj napisał, że ten brak balansu po prostu niszczy Kreatywność, a wynagradza pasywność, bo w obronie, okej, na tym wyższym poziomie też trzeba umieć odpowiednio zbalansować, kiedy się trzeba przełączyć, czasem naprawdę zagrać agresję, która na, na niższych levelach, na niższych poziomach nawet nie byłaby zalecana, ale generalnie co do zasady pasywność w obronie jest wynagradzana i tak chyba nie powinno być. To tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o te moje świąteczne przemyślenia. Mam nadzieję, że e, mam nadzieję, że ktoś tam tutaj, tutaj ze mną pozostał do samego końca. Jak tak, to jeszcze raz zdrowych, wesołych. Napiszcie też w komentarzu wasze życzonka, to będę wiedział, że do tego momentu dotrwaliście tego odcinka. Jeszcze tylko powiem, że Mikołaj zapakował aż do dwadzieścia pięć procent cashbacku na wybrane e, produkty na eneba kropka com. Linki w opisie tego e, filmu. Na różne gry, na Wiedźmina, na Kingdom Come Deliverance, na Battlefielda sześć, na Ghost Runnera, na Cyberpunka w wersji Ultimate. No po prostu mnóstwo, mnóstwo tutaj możli- możliwości, jeśli chodzi o fajne zniżki na eneba kropka com. Polecam wam bardzo serdecznie na te święta sprawić sobie troszkę przyjemności. Dzięki za ten odcinek. Do zobaczenia. Do usłyszenia.